Dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grali w FIFA. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem i zostawić lajka dla zasięgu. Dziękuję, to bardzo wiele dla mnie znaczy.
Rodrigo. Ładnie się znalazł w
Ej, dawaj 3-1.
Eden Hazard.
Właśnie zmiana.
Świetny przegląd pola. Tak! Gol! Wyrównująca bramka, ale zwariowany początek tego spotkania. Co będzie dalej?
Spodziewam się, że ataki to błyszczące przecież remis w tym spotkaniu nikogo nie zadowala.
Jest 1-1. Remis.
O! Messi.
Carvajal. Lubi grać na spalonego, ale powinien bardziej uważać. Fati. Tak się nie robi, obrońca zbyt łatwo dał się minąć. Niezwykle ważna interwencja obrońcy.
Se han encontrado unas llaves de coche de marca japonesa en la escalera de la grada 1.
Ładnie wymanewrował obrońcę. Barcelona teraz przy piłce.
O.
Que el dueño se acerque a objetos perdidos.
Nie, ja w niego nie wierzę.
W El Clasico na boisku jest tyle indywidualności, że naprawdę trudno przewidzieć, kto tym razem przesądzi o losach meczu. Trudno o silniej obsadzone starcie.
No tak, ile to już razy w przeszłości Messi czy Cristiano Ronaldo samodzielnie rozstrzygali spotkanie. Dzisiaj też o wszystkim może zdecydować czyjś przebłysk geniuszu.
De Jong.
Casemiro.
To jest prawdziwe El Clasico. Nie!
Królewscy wyprowadzają atak.
Dał mu się urwać.
Dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola.
Wylew krwi. Dawaj.
Ale świetnie zgubił obrońcę. Coutinho. Znakomicie to przechwycił na połowie przeciwnika. Obrońca blokuje dośrodkowanie.
No, Fati.
Spóźniona interwencja.
Fati, no. Wziął sobie to Nie.
Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę.
Fati jeszcze nie dośrodkował, bo on wszystko przejmuje.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Źle to zrobił obrońca, powinien był lepiej ją wybić. Nieudane krycie. Bramkarz sięgnął piłkę, brawa za tę interwencję.
O!
Ten strzał mógł zaskoczyć.
To prawda, golkiper był gdzie być powinien i zrobił to, co do niego należało. Pewna obrona.
I broni Courtois.
Nie.
Czemu się strzelił w środek tego, w środek?
Próbuje zabrać piłkę przeciwnikowi Sergio Busquets. Ależ przeczytał to jak profesor.
No nie, no chyba tak.
Federico Valverde.
Ty, Hazarda masz chyba...
Vinicius Junior.
Nie, Hazard.
Oddaje strzał.
Ter Stegen popisał się refleksem.
Wspaniała interwencja.
Ter Stegen jest dobry.
No, zastanawiająca jest ta zmiana. Uraz nie wygląda na poważny, ale pewnie wolą dmuchać na zimne.
Rzeczywiście ten zawodnik rzadko schodzi z boiska bez wyraźnego powodu.
To jest Messi.
Może odniósł poważniejsze obrażenie niż na pierwszy rzut oka się wydaje.
Prędkość jego nóg jest niemożliwa.
Dobrze wypatrzył lukę za obrońcami. Bramka! Barcelona prowadzi. Real musi gonić wynik.
Zrobi nam się tu jeszcze lepsze widowisko, bo królewscy będą musieli trochę aktywniej zagrać z przodu, a to zawsze skutkuje nieco mniej skrupulatną grą obronną.
Messi go goni.
Barcelona doprowadza do remisu. Ależ tu się zmienia sytuacja.
Niestety.
Teraz to Real jest w gorszej sytuacji, bo rozpędzony kataloński walec gotów kolejny raz
Nie, no tak nie może być.
Gol del Barcelona.
rozjechać obronę królewskich.
Con el 10, Leo Messi.
Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje?
No nie najlepiej się robi to.
Szukają sposobu, żeby minąć rywali.
No.
Dobra interwencja bramkarza.
Ja ci powiem, że ja nie.
To był mocny, trudny strzał i gdyby to wpuścił, nikt nie miałby do niego pretensji.
<laughs>
Tak, pokazał, że partnerzy z zespołu mogą na niego liczyć.
Nie udał im się ten rzut rożny.
O!
Piłka mija linię końcową.
No bo bramkarz się nawet nie ruszył.
Sergio Busquets. Piłkę ma Griezmann. Antoine Griezmann cały czas przy piłce. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał.
Ja.
Ładnie przechwycił piłkę.
<laughs>
Może teraz zacentrować.
Ja.
Ależ się przedarł, no!
Nie, nie możesz mi teraz to. Tylko nie teraz.
Griezmann! Courtois na posterunku. Piłka dalej w grze. Znakomicie to przechwycił na połowie przeciwnika.
Jak ja to zrobiłem?
Dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola. Mają teraz trochę miejsca.
<laughs>
Udało się, czy będzie gol?
Leć.
Może teraz jest okazja. I gol, proszę Państwa!
Opłaciło się pracować w odbiorze już na połowie przeciwnika. Drużyna nie wycofała się, odzyskała piłkę, zanim obrona zdążyła się zorganizować i wykorzystała sytuację.
No, dobry odbiór po stracie piłki.
Nic nie zrobię.
To może być wyrównanie.
Ja się nie zmarnowywałem.
Gol dla Barcy! Znowu mamy remis w El Clasico.
O ja.
Nadszedł czas, aby wstać!
Zawodnicy Realu jakby dostali obucha, nie do końca wierzą w to, co się właśnie wydarzyło. Mieli korzystny wynik, a tu nagle znowu trzeba będzie się wysilać.
Pobudka na maksa! Wstań, wstań, wstań!
No, po tym pięknym golu mamy remis.
Wstań, wstań, wstań!
Ładny mecz i wielkie emocje.
Wstań, wstań, wstań! Wstań! Rano trzeba wstać!
Real utrzyma się przy piłce. Sędzia słusznie puszcza grę.
O. To powinien być faul, znaczy.
I od końcowego gwizdka arbitra dzieli nas 10 minut.
Ale upomnienie przynajmniej.
Lionel Messi.
Nieźle zapowiada się ta akcja i być może przyniesie im prowadzenie w tym meczu.
Casemiro. Real traci teraz piłkę.
Blaugrana przesuwa się z piłką do przodu.
Wysoki pressing się sprawdził. Zdołali przejąć piłkę w środkowej części boiska.
Ja.
Messi.
To nie może wpaść.
Antoine Griezmann.
Lionel Messi nie może strzelić tego gola. Nie zasługuje na niego.
Sergi Roberto.
Mija 86. minuta, 4 do końca.
Real Madryt atakuje skrzydłem. Mają jak na razie dużo swobody. Centra w pole karne, jest tam Benzema.
Nie no.
Wybijają teraz do przodu.
I pozbył się asysty.
Ręką to odbił.
Znakomicie odebrał piłkę na skrzydle.
Naciskają na niego. Karim Benzema. Teraz przy piłce Barcelona.
Coś mu nie wyszło. To jest faul?
De Jong z piłką.
A nie, bo będzie jakaś obok nogi. Obok!
Antoine Griezmann.
<laughs>
Rozpoczynają ostatnią akcję meczu.
Wszyscy kryją Messiego.
Kto wie, może ta akcja przyniesie im bramkę.
Wybił.
Kibice wstają z miejsc. Ostatnia szansa Barsy, by odnieść zwycięstwo w tym spotkaniu. Sędzia przyznaje im rzut rożny.
Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu.
Czemu?
Sędzia gwizdże po raz ostatni, więc spotkanie kończy się remisem. Podział punktów zwiastuje nam ogromne emocje w kolejnym spotkaniu.